Cześć, dzisiaj mam dla Was temat bardzo na czasie, bardzo aktualny, czyli o tym, czy, kiedy, jak zbieramy rośliny, zbieramy zioła, rośliny polne dla naszych zwierzaków domowych. Wielu z Was chce, obawia się, zastanawia się i bardzo słusznie, temat nie jest prosty, nie jest zupełnie jasny. Ja moją wiedzę starałam się poprzeć maksymalną ilością przeczytanych artykułów, które były poparte logicznymi argumentami, wszak takie właśnie do mnie trafiają. Dodatkowo podzwoniłam do rolników, którzy zajmują się profesjonalnie produkcją właśnie roślin, ziół, zarówno dla zwierząt, jak i dla celów farmaceutycznych. Są oni dla mnie najlepszą podstawą do zdobycia wiedzy, poparli teorie, które uznałam za słuszne i taką właśnie wiedzę chcę przekazać Wam. Zacznijmy od tego, czy w ogóle możemy zbierać zioła? Możemy, ale gdzie? Absolutnie nie zbieramy ziół w mieście, w centrach miast, w jakichś małych parkach pośrodku miasta. Takich roślin w ogóle nie zbieramy, takich roślin nie podajemy, będą na pewno mocno zanieczyszczone. Takie rośliny nie nadają się do spożycia. Jeżeli chcemy zająć się i podać naszym zwierzakom świeże zioła, świeże rośliny, wybierzmy się za miasto, na jakąś łąkę sporo oddaloną od miasta, na taką wycieczkę. Wybierzmy się najlepiej po południu, ponieważ rano rośliny mogą być mokre, zawilgocone. Po deszczu również taką wycieczkę sobie darujmy. Najlepiej, aby rośliny były suche. Wilgoć nie jest szkodliwa. Oczywiście, jeżeli zbieramy taką ilość, którą podamy natychmiast, nie ma problemu, taka wilgoć nie zaszkodzi. Natomiast jeżeli chcemy te zioła wysuszyć, a one będą już wcześniej mokre, jest ogromne prawdopodobieństwo, że pojawi się pleśń, pojawią się grzyby. Że jak już wiemy, że wybieramy się w obszary oddalone od obszarów miejskich, wybierzmy się najlepiej po południu. Tak jak mówię, rano może być wilgotno, w samym środku dnia, kiedy jest największy żar, możemy też po prostu te niepozbierane przez nas resztki roślin uszkodzić, ponieważ słońce je spali. Jeżeli ponownie będziemy chcieli za jakiś czas się wybrać i pozbierać rośliny, no niewiele z nich zostanie. Także nie bądźmy wandalami, zachowujmy się kulturalnie, szanujmy też te rośliny, które zbieramy, żebyśmy mogli z nich korzystać ponownie. Jeżeli zabieramy się do zbierania roślin, pytanie kiedy? To Was bardzo interesuje, ponieważ jest piękna wiosna, powoli wszystko zaczyna kwitnąć. Zasada najbardziej podstawowa i powtarzana przez rzetelne źródła jest taka, że zbieramy rośliny w okresie maksymalnego kwitnienia. Czyli kiedy kwiaty są już ładnie rozwinięte, nabrały koloru, wówczas możemy zacząć zabierać się do zrywania tychże roślin. Jeżeli chcemy je suszyć, pamiętamy, że zrywamy suche, jeżeli chcemy je podać, nie jest to już tak bardzo istotne. Warto się skupić nad tym, aby nie podawać roślin ciemnozielonych o żadnej podejrzanej barwie. Unikamy roślin z plamami, nalotami lub które wydają nam się podejrzane. Mogą być chore, mogą znajdować się na nich jakieś środki, których nie chcemy podać naszym zwierzakom.
Jak suszymy? Jeżeli zbieramy rośliny, które chcemy ususzyć, zrywamy je właśnie po południu. Najlepiej rozkładamy papier do pieczenia w zacienionym, przewiewnym miejscu. Można nawet zrobić o krok dalej i kupić jakąś kratkę, wziąć kratkę od piekarnika lub tego typu kratki, lub na przykład kawałek zasłony, jakiejś firanki przewiewnej tkaniny, na której układamy zioła w zacienionym miejscu, ponieważ jeżeli ustawimy je na słońcu, zbyt wysoka temperatura zabije w nich właściwości i zwierzątka z nich nie skorzystają tak, jakby mogły, jeżeli by zostały wysuszone w sposób prawidłowy. Możemy też skorzystać z suszenia w piekarniku. Jest to trudniejsze, dużo droższe i bardziej ryzykowne, ponieważ łatwo to zioła przesuszyć lub spalić. Suszymy w 30 stopniach, wówczas uchylamy drzwiczki piekarnika, żeby ta wilgoć uciekała, bo nie chcemy ich upiec, tylko wysuszyć. Może to trwać nawet parę godzin, w zależności od tego, czy suszymy same liście, czy łodygi. Można korzystać z suszarki do warzyw, natomiast jest to bardzo mało ekonomiczna opcja, ponieważ tych listków, tudzież łodyg wejdzie niewiele do takiej suszarki. Pociągnie to bardzo dużo ze sobą prądu, także jest to zupełnie nieopłacalne. Jeżeli chodzi o kwiaty, zbieramy kwiaty w pełnym okresie kwitnienia. Warto położyć je na chwilę na słońcu, aby wszystkie żuczki i wszystkie inne żyjątka, które w tych kwiatach w środku są i korzystają z nektaru kwiatowego, z nich sobie spokojnie wyszły. Następnie za chwilę kilka zabieramy je do cienia i tak jak w przypadku części zielonych, czyli liści i łodyg, zostawiamy je w cieniu, aż sobie spokojnie wyschną. Potrwa to dosyć sporo. Korzenie. Jeżeli chodzi o korzenie, korzenie zbieramy albo wczesną wiosną, albo późną jesienią. Myjemy je porządnie z gleby, z ziemi, po czym również zostawiamy w cieniu, najlepiej na jakiejś kratce, na przewiewnym materiale do wysuszenia. Jeżeli chodzi o korę, gałęzie, skupiamy się nad tym, jeżeli zbieramy te drzewa, które zwierzęta najbardziej lubią, czyli drzewa owocowe, jabłoń, grusze, żeby to nie były rośliny z sadów, w które są opryski sztuczne. To może zaszkodzić zwierzętom, to może je nawet zabić. Także szukamy drzewek lub z naszych przydomowych jabłonek, w którym wiecie, co jest stosowane, lub jakichś zupełnie dziko rosnących, co jest już zdecydowanie bardziej trudne. I zrywamy młode pędy. Młode pędy ucinamy na końcach. Pamiętamy tutaj również, żeby nie uszkodzić rośliny, nie ogołocić jej za bardzo. Maksymalnie 1/4 liści, 1/4 gałązek, żeby ta roślina mogła spokojnie dalej działać, abyśmy mogli za jakiś czas ponownie z niej skorzystać. Czy suszymy gałązki? Gałązki można przesuszyć, trzeba przesuszyć dla zwierzaków, które żywią się tylko i wyłącznie suchym pokarmem, jak szynszyle. Natomiast króliki, świnki morskie jak najbardziej mogą dostać świeże gałązki z liśćmi, z kwiatami, też jak najbardziej, na zdrowie i mogą takie gałązki wcinać. Warto jeszcze, zabierając się i szykując się na takie zbiory dla naszych zwierzaków, pamiętać o tym, żeby unikać tych kuszących zielonych części roślin, typu owiec na polach, które są piękne, bujne i wydają się fantastyczne, pyszne i chrupiące. Unikamy ich, ponieważ mogą być zastosowane na nich pestycydy. Pestycydy, które mają jakiś tam okres karencji. To dostałam taką informację też od rolników, że jeżeli właśnie na takich roślinach są zastosowane pestycydy, rolnik wie, kiedy one już odparują, kiedy znikną z roślin i wówczas wie, że wtedy może zbierać. Jeżeli przypadkowa osoba zacznie zbierać taką roślinę zbyt szybko, może ona po prostu waszym zwierzakom zaszkodzić lub nawet je zabić. Także unikajcie przemysłowych pól, takich obszarów, których nie znacie, których nie wiecie, kto hoduje, co hoduje i co do nich zastosował, ponieważ profesjonalista wie, jak prawidłowo użyć jakiegoś środku na roślinkach, żeby i kiedy potem można to zebrać, żeby potem nie zaszkodzić docelowemu odbiorcy. My natomiast możemy tego nie wiedzieć, także skupmy się bardziej na rejonach oddalonych też od pól, ponieważ te nawozy i te środki, pestycydy mogą z tych pól spływać i wówczas możemy przypadkowo na łące, zbierając roślinki, która znajduje się bardzo blisko pola, przypadkowo również nadziać się na to, że te środki ochrony roślin lub po prostu nawozy sztuczne gdzieś tam się dostały na tą łąkę. Także generalnie bądźcie ostrożni, zastanówcie się i skupiajcie się na tym, gdzie zbieracie i co zbieracie. Ja dodam od siebie również, że jest sporo osób, które biorą zwierzaki swoje na dwór, na zewnątrz i wolno puszczają na smyczy. Pamiętajmy o tym, że nasze zwierzątka to już nie są takie zwierzaki dzikie, które mają wszystkie wyostrzone zmysły. Nasze zwierzaki są udomowione już od kilku pokoleń. Podajemy im to, co jest dla nich dobre, to, co jest dla nich bezpieczne. Nie wiedzą, co jest trujące. Nie za bardzo miały się skąd tego nauczyć, także mogą to zjeść. Nie tłumaczmy sobie, że zwierzątko samo o siebie zadba, bo nie zadba. Jeżeli macie wątpliwości, czy coś jest jadalne, nie puszczajcie w takie rejony królika. Jeżeli widzicie, że zabiera się do jedzenia, nie pozwalajcie mu na to. Sami również jak zbieracie, macie wątpliwości, czy dana roślina jest tą rośliną, którą macie intencję zebrać. Dużo jest roślin podobnych do innych roślin, więc jeżeli zabieracie się za zielarstwo i za rośliny mniej typowe, skupcie się, przeczytajcie. Nie mówię, że musicie od razu kupować podręczniki zielarskie. W internecie jest dużo informacji, dużo zdjęć, dużo podpowiedzi, także korzystajcie z nich śmiało. Są grupy, które też mogą na Facebooku podpowiedzieć Wam, co podać, co nie podać, ale tak jak mówię, przede wszystkim, jeżeli macie wątpliwość, czy można coś podać, to po prostu tego nie podawajcie. Zawsze możecie skorzystać ze świeżej trawki, która będzie bezpieczna, kwiatów mniszka lekarskiego. Tutaj przypominam, unikamy mleczy. Potocznie mówi się tak na mniszka, natomiast mlecz jest rośliną podobną. To samo się dotyczy rumianku i zdaje się maruny. Są rośliny do siebie podobne, trzymajcie rękę na pulsie, uważajcie. Tak jak mówię, uważajcie też na nawozy.
Dostałam też taką informację, co do której mam wątpliwości, czy na pewno jest sprawdzona, ale warto skorzystać. Na pewno nikomu nie zaszkodzi, żeby nie zbierać roślin o bardzo ciemnej barwie, ciemnej, butelkowej barwie, tylko takie bardziej jasne, świeże, soczysto-zielone. Podobno takie mają mniej azotanów w sobie, mniej nawozów, są zdrowsze i bardziej świeże. I zdecydowanie warto, jeżeli macie do wyboru taką ciemną trawkę lub ciemne ziółka, skupić się na tej bardziej jasnej, soczystej. Na pewno nikomu to nie zaszkodzi, a jeżeli może pomóc, to jak najbardziej. Uważajcie na siebie, na swoje zwierzaki, korzystajcie jak możecie i macie pewne źródła ze świeżyzny, natomiast pamiętajcie, świeże zioła i świeża trawa nie mogą zastąpić suszonych. Absolutnie nie możemy całkowicie podmienić naszym zwierzakom diety z suszonych na świeże, ponieważ na świeże, chrupiące nie będą pozwalały na takie ścieranie sobie ząbków, jak nasze zwierzaki powinny. Także paśnik z sianem pełen, suszone ziółka również w misce, a oprócz tego jak najbardziej uzupełniajcie, korzystajcie z sezonu w sposób bezpieczny i rozsądny.